Z dzisiejszego odcinka płynie jedna bardzo prosta lekcja. Lepiej uważaj, co się modlisz, abyś nie był zaskoczony, kiedy to otrzymasz. Widzimy się za chwilę, zapraszam na kwadransik ze słowem. Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w 56. Już kwadransiku ze Słowem. Jesteśmy dzisiaj wieczorem, nie od rana, ale, ale wieczorem wchodzi ten odcinek. Z uwagi na to, że też bardzo wiele czasu ostatnio poświęciłem, będąc poza domem, widzieliście ostatni odcinek, dwa ostatnie odcinki z Poznania. Po poznaniu, kiedy wjechałem do domu na moment, zdążyłem się tylko rozpakować, przepakować do Izraela, gdzie spędziliśmy niesamowite pięć dni, gdzie Pan Bóg uzdrawiał, uwalniał, rozpalał swoim ogniem tych, którzy byli z nami na Pielgrzymce. Także ostatniego dnia oni sami dzielili się swoją wiarą i modlili się za chorych na ulicach Jerozolimy. To było niesamowite, kiedy Boży ogień wstępuje na nas, kiedy Duch Święty nas ożywia, wtedy dzielimy się doświadczeniem spotkania Jezusa i tak jak apostołowie mówimy, nie możemy nie mówić, nie możemy nie dzielić się tym, cośmy sami widzieli i czego sami żeśmy doświadczyli. Dlatego to był niezwykły czas w Ziemi Świętej i, i też chcemy powtórzyć tą pielgrzymkę już nie do Izraela, nie do Ziemi Świętej, ale do Rzymu we wrześniu, z tego co dobrze pamiętam. Także jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany, to Śledźcie Facebooka, tam wszystko będzie napisane. Także tego tych wyjazdów było bardzo wiele. Pan Bóg czynił niezwykłe rzeczy, i, i jest to naprawdę bardzo dobra rzecz, kiedy jesteśmy w stanie też tymi rzeczami się dzielić. Dlatego w poprzednią, w zeszłą niedzielę mogliście zobaczyć krótki materiał z Poznania i też myślę, że w kolejnych odcinkach, w kolejnych gdzieś naszych dzieleniach będę opowiadał o tym nieco więcej. Co Pan Bóg pośród nas czyni. Wróciłem z Izraela, byłem w niedzielę na Mszy Świętej z modlitwą ustrowienie w Skierniewicach. W dzień później już w Ciągowicach na Śląsku i naprawdę roboty jest wiele, ale tym bardziej cieszę się, że dzisiaj mogłem wstać trochę szybciej i nagrać dla Was te 15 minut rozważania Bożego Słowa. Także dzisiaj pierwsza Księga Królewska, trzeci rozdział. Otwieramy Słowo Boże. Chcemy wspólnie. Czytać chcemy wspólnie uczyć się ze słowa Bożego, jak żyć, żeby to życie podobało się Panu Bogu. Także pierwsza księga królewska, trzeci rozdział od 16 do 28 wersetu, i chciałbym, byśmy ten fragment przeczytali tak jak zwykle wspólnie, więc śledźmy teraz werset po wersecie to, co się dzieje w trzecim rozdziale pierwszej księgi królewskiej. Potem dwie nierządnice przyszły do króla. I stanęły przed nim. Jedna z kobiet powiedziała: Litości, panie mój, ja i ta kobieta mieszkamy w jednym domu. Ja porodziłam, kiedy ona była w domu, a trzeciego dnia po moim porodzie ta kobieta również porodziła. By Byłyśmy razem, nikogo innego z nami w domu nie było, tylko my obydwie. Syn tej kobiety zmarł w nocy, bo położyła się na nim. Wtedy pośród nocy wstała i zabrała mojego syna od mego boku. Kiedy twoja służebnica spała, i przyłożyła go do swoich piersi, położywszy przy mnie Twego Syna zmarłego. Kiedy rano wstałam, by nakarmić mojego Syna, patrzę o to on martwy. Gdy mu się przyjrzałam przy świetle, rozpoznałam, że to nie był mój syn, którego urodziłam. Na to odparła druga kobieta Wcale nie, bo mój syn żyje, a twój syn zmarł. Tamta zaś powiedziała Właśnie, że nie, bo twój syn zmarł, a mój syn żyje. I tak wykrzykiwały wobec króla. Wówczas król powiedział: Ta mówi: To mój syn żyje, a twój syn zmarł. Tamta zaś mówi: Nie, bo twój syn zmarł, a mój syn żyje. Następnie król rzekł: Przynieście mi miecz, niebawem przyniesiono miecz królowi. A wtedy król rozkazał: Rozetnijcie to żywe dziecko na dwoje i dajcie połowę jednej i połowę drugiej. Wówczas kobietę, której syn był żywy, Zdjęła litość nad swoim synem i zawołała: litości, panie mój! Niech dadzą jej dziecko żywe, abyście tylko go nie zabijali. Tamta zaś mówiła: Niech nie będzie ani moje, ani twoje. Rozetnijcie. Na to król zabrał głos i powiedział: Dajcie tamtej to żywe dziecko i nie zabijajcie go. Ona jest jego matką. Kiedy o tym wyroku sądowym króla dowiedział się cały Izrael, czcił króla, bo przekonał się, że jest obdarzony mądrością Bożą. Do sprawowania sądów. Zobaczcie, no mamy opis trudnej sytuacji, bo nie jest sytuacja łatwa, kiedy dwie kobiety zaczynają się kłócić i facet jest w środku. No ale właśnie, Król Salomon jest w bardzo ciężkiej sytuacji i, i musimy przypomnieć sobie, co się działo wcześniej. Musimy przypomnieć sobie te fragmenty Słowa Bożego, które rozważaliśmy w poprzednim odcinku, kiedy, jeśli dobrze pamiętacie, Król Salomon modli się o mądrość. I to jest niezwykle ważne w tym dzisiejszym rozważaniu, żebyśmy uświadomili sobie, że król Salomon dzisiaj staje w sytuacji, w której nie stałby, gdyby nie modlił się o to, o co się pomodlił. O czym mówię dokładnie? Salomon modli się o mądrość i otrzymuje sytuację, w której ten dar, o który prosi, będzie musiał być wykorzystany. Chcę, żebyście jeszcze raz to usłyszeli. Salomon modli się o mądrość i otrzymuje w owocu, jakby w efekcie tej modlitwy, sytuację, w której ten dar, ten dar będzie musiał być wykorzystany. To jest bardzo, bardzo ważne, byśmy to usłyszeli, ponieważ to pokazuje, że nie zawsze otrzymujemy finalnie to, o co prosimy, jeden do jednego. On prosił po prostu o mądrość. A Pan Bóg chce nam się pokazać przez ten fragment, że jeśli otrzymasz to, o co prosisz, to wiedz i spodziewaj się, że ten dar będzie musiał być gdzieś wykorzystany, że to, co prosisz, będzie miało swoje konsekwencje, że będziesz wtedy w miejscu, w którym to, o co prosisz. Będzie musiało być użyte. Bardzo myślę, to jest rzecz, którą każdy chciałby mieć. Każdy chciałby modlić się o mądrość, każdy chciałby pomodlić się o to, żeby mieć zdolność do rozstrzygania wielkich spraw, ale po co ci zdolność do rozstrzygania trudnych spraw, jeśli nie będziesz miał gdzie tego wykorzystać? Tak jest bardzo często, słuchajcie, kiedy ludzie przychodzą do modlitwy, kiedy ludzie przychodzą szczególnie, ja mam w głowie taką historię, kiedy może część z was była kiedyś na seminarium wiary, albo na, na reo, na kolekcjach odnowy w Duchu Świętym i tam jest taki jeden, takie jedno spotkanie poświęcone modlitwie od Ducha Świętego i bardzo często animatorzy zadają pytanie do osoby, nad którą się modlą o co chciałbyś się modlić, o co chciałbyś prosić, co jest twoją intencją. E, no i często wtedy ludzie, ja wielokrotnie, bo też byłem kilka razy na takim seminarium jako uczestnik, ale później też prowadząc takie na takie spotkania, bardzo duża część ludzi, wiele osób mówi, ja bym chciał mieć takie górnolotne dary, czyli na przykład dar uzdrawiania. I, i bardzo wiele osób no, uważa że ten dar za taki spektakularny, wielki, no, no bo jest na pewno. Ale mm, myślę, mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli otrzymasz dar uzdrawiania, twoje życie się radykalnie zmieni. Że jeśli otrzymasz dar uzdrawiania, jeśli Bóg da ci tę łaskę, byś modlił się za chorych i chorzy odzyskają zdrowie, to nie będziesz miał wolnego czasu, nie będziesz miał za dużo życia prywatnego, nie będziesz miał takiego lajtowego życia jak do tej pory. Kiedy będziesz przechodził koło chorych, będziesz musiał się koło nich zatrzymać, już nie będziesz mógł sobie tak chodzić i wybierać, a tu pójdę, tam nie pójdę. Będziesz musiał być ciągle w służbie, będziesz musiał być ciągle w miejscu gotowości do posługiwania. Kiedy będziesz przechodził, kiedy będziesz szedł do szpitala, już nigdy nie pójdziesz do szpitala tylko przywitać się z kimś i dać mu kupić banany, bo, bo nie ma co jeść i będziesz wychodził. Wtedy będziesz musiał służyć wszystkim w salach, do których będziesz posłany. Wtedy będziesz musiał podejść do tych, którzy Cię proszą, i nie będziesz mógł się wymówić, że nie masz czasu. Czy o to prosiłeś? No wydawało mi się, że nie, bo domyślałem, że będzie to tylko dar. Dar zobowiązuje Cię do służby. Dar zobowiązuje Cię do, do zaangażowania, do poświęcenia się, do, do, do tego, żeby być dyspozycyjnym dla Boga. Czy wiedziałeś, o co prosisz? Więc musimy na to zwrócić uwagę, musimy, musimy jakby na to tak spojrzeć. Wiele osób prosi o dar proroctwa. Piękny dar proroctwa. Proroctwo jest czymś, co, co objawia nam serce Pana Boga. Proroctwo jest czymś, co, co sprawia, że, że możemy słyszeć więcej, widzieć więcej, czuć więcej z tego, co Bóg czuje. Bóg widzi. Stajemy się ludźmi połączonymi wielką, bliską relacją z Bogiem. I, i, I możemy odbierać od niego dużo więcej niż inni, ale czy zdajesz sobie sprawę, że wtedy, kiedy masz dar proroctwa, Bóg może powiedzieć Ci w restauracji, kiedy siedzisz w końcu po tygodniu pracy, kiedy chcesz odpocząć, Bóg Ci może powiedzieć: prorokuj kelnerce, prorokuj tej osobie, która tu jest, prorokuj tej osobie, która, e, która właśnie przechodzi. A Ty możesz powiedzieć: Boże, a ja chciałem mieć wolny czas, ja chciałem no, teraz odpocząć, a Bóg powie: Pamiętasz o co prosiłeś? Więc potrzeba byśmy zdali sobie dzisiaj sprawę, że Pan Bóg, jeśli wiele nam daje, jeśli nas obdarowuje, to On wiele wymagać od nas będzie. To mówi Słowo Boże, to mówi Pismo. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. Potrzebujemy zrozumieć, że, że to, co otrzymujemy od Pana, staje się naszą przestrzenią do służby. Jeśli wołasz do Boga o to, by być człowiekiem wpływu. Chcesz być człowiekiem, który będzie miał wpływ, będzie miał znaczenie, wiedz, że będziesz rozliczony, jak z tego wpływu, jak z tej możliwości wpływania na innych ludzi, jak się tutaj spisałeś, czy to co robiłeś było prawe, czy to co robiłeś było wykorzystane, czy wykorzystałeś ten talent, który, który, który dostałeś, czy go pomnożyłeś. Spójrzmy dzisiaj na to, co otrzymujemy od Boga. Nie na zasadzie dostałem i teraz mam dar. Ale spójrzmy na to pod kątem otrzymałem dar od Pana i tym darem muszę teraz służyć. Muszę być dla Boga czasowy, dyspozycyjny i to, co mam, ludzie muszą widzieć we mnie, że mam dla nich, że będę służył im w miłości, będę służył im ochoczym sercem. Dla mnie takim wzorem człowieka, który jest ciągle w posłudze, ja, ja wspominam o tej osobie często, jest Maria Vadia. Ja za każdym razem, kiedy ona przyjeżdża do Polski, kiedy mogę z nią posiedzieć, kiedy mogę z nią pójść na obiad, jestem w ciężkim szoku, jak można żyć z Bogiem w Konstansie. Jak można żyć z Bogiem, nie będąc albo na jakimś takim haju duchowym, albo na, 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 na w trudnym momencie życia. Kiedy ona przyjeżdża, ja widzę, jak, jak ona ciągle żyje. Słysząc Boga, ciągle żyj uwielbiając Boga, ciągle mu dziękując, wydawałoby się, że ona nie ma okoliczności w życiu, które są złe. Okoliczności są złe, ale ona nauczyła się żyć w dziękczynieniu, w uwielbieniu, żyć wykorzystując dary, które ma. I, i, i za każdym razem, kiedy ona przyjeżdża, kiedy się o mnie modli, kiedy się z nią modlę, Pan Bóg mówi, Pan Bóg przemawia. Pamiętam, jak poszliśmy po prostu do, do restauracji, wybieramy sobie obiad, przychodzi kelnerka, i ona modli się w duchu. Ja mówię, oho, zaraz się będzie działo. I faktycznie przychodzi, daje jej obiad, ona łapie ją za rękę i mówi, widzę nad tobą powołanie, widzę, że Bóg ci daje to i to. widzę. I, a, I kelnerka jest w szoku, jest poruszona. Mówi, no faktycznie, w moim życiu tak jest. To nie jest moje główne powołanie. To, co mówisz, ma sens, ma dociera do mojego serca. I ja wtedy łapię się za głowę i mówię, Boże, ja tu byłem z 20 razy w tej restauracji w życiu bym nie wpadł na to, że akurat kelnerce mogę teraz tutaj przekazać słowo prorocze. Tak żyją ludzie, którzy przyjęli świadomie obdarowanie. Tak żyją ludzie, którzy świadomie żyją w swoim namaszczeniu, w powołaniu, które otrzymali od Boga. Więc chciałbym, byśmy dzisiaj się o to pomodlili, byśmy uświadomili sobie, że to, co otrzymałem, otrzymałem dla innych, że to, co przyjąłem, przyjąłem nie, żeby mógł powiedzieć, cześć, jestem Marcin, mam dar uzdrawiania. Cześć, jestem Kasia, mam dar proroctwa. Ale żebyś mógł świadomie Wejść w to, co Bóg ci dał, byś wiedział, że to jest dane dla innych i byś ochoczo służył tym darem, który Pan Bóg wlał i dał w Twoje serce. Więc Duchu Święty chcemy Cię prosić dzisiaj o to, byś dał nam łaskę służby, byś dał nam tą świadomość, że o cokolwiek będziemy prosili, jeśli Ty odpowiesz na tą modlitwę, to jest to dane nam dla innych. Proszę Cię Panie o to, byśmy nie zatrzymywali dla siebie darów, ale żebyśmy te dary mnożyli, żebyśmy tymi darami chcieli służyć, bo tylko wtedy przyjdzie wzrost i wtedy przyjdzie rozmnożenie tego, co już od Ciebie mamy. Więc prosimy Cię teraz, Panie, wypełnij nas swoją mocą, wypełnij nas wiarą i wypełnij miłością, która jest zawsze fundamentem w każdej służbie. Duchu Święty, przyjdź i poślij nas, byśmy rozmnażali dobro które otrzymaliśmy od Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Więc niech Pan Cię błogosławi, korzystaj ochoczej i obficie z daru, który Masz i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.